Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Kontynuujemy Księgą dziesiątą, część czternasta. Brahma ofiaruje modlitwę Panu Krysznie, werset dwudziesty czwarty. Evam vidham tvam sakalatmanamapi svatmanam atmanmatmaya vichakshati gurvarkalabdhopanishat suchakshusha yete tarantiva bhavanritam budhim. Ci, którzy otrzymali klarowną wizję wiedzy od przypominającego słońce mistrza duchowego, mogą widzieć Ciebie w ten oto sposób jako duszę wszystkich dusz, duszę najwyższą wewnątrz każdej istoty. Rozumiejąc w ten sposób Twoją pierwotną tożsamość, są w stanie przekroczyć ocean iluzorycznej materialnej egzystencji. Znaczenie. Potwierdza to Bhagavad Gita cztery dziewięć. Janma karma cha me divyam evam yo vetti tattvataha tyaktva deham punarjanma naiti mameti sorjuna. O Arjuno, ten, kto zna transcendentalną naturę mojego pojawiania się i moich czynów, opuściwszy to ciało, nigdy nie rodzi się ponownie w tym świecie materialnym, ale osiąga moją wieczną siedzibę. Atmanam evatma tayavi janatam tenaiva jatam nikilam prapanchitam gyanena bhuyopi cha tat praliyate rajvam harir bhoga bhava bhavo yatha. Osobą, która mili linią z wężem, ogarnia strach. Jednak gdy tylko zrozumie ona, że tak zwany wąż nie istnieje, natychmiast porzuca uczucie strachu, którego doświadczała. Podobnie jest w przypadku tych, którzy nie potrafią rozpoznać Ciebie jako najwyższą duszy wszystkich dusz. Dla nich pojawia się wtedy ekspansywa, ekspansywna iluzoryczna materialna egzystencja. Jednak wiedza o Tobie natychmiast sprawia, że iluzja ta odchodzi. Znaczenie. Pogrążeni głęboko w iluzji postrzegają materialną egzystencję jako nieskończoną. Podobnie jak ten, kto będąc zanurzonym w wodzie, Widzi wokół siebie tylko ją. Przykładem tego są materialistyczni naukowcy i filozofowie pogrążeni głęboko w oceanie materialnej iluzji. Wyobrażają oni sobie, że materialna natura rozprzestrzenia się nieskończenie we wszystkich kierunkach. W rzeczywistości jednak materialne stworzenie to mające swoje granice ocean ignorancji, w którym tacy głupcy jak materialistyczni naukowcy zostały umieszczeni na polecenie najwyższej osoby Boga. Być uwięzionym w świecie, gdzie wszystkie rzeczy rodzą się i umierają, jest z pewnością strasznym doświadczeniem. Każdy, kto zostaje uwięziony w ciemnym miejscu, naturalnie zaczyna się bać. A jakże materialne życie zawsze okryte jest mrokiem ignorancji, to każda uwarunkowana dusza odczuwa strach. Materialna natura nie jest ostateczną rzeczywistością i z tego powodu analiza materii nie będzie w stanie dostarczyć odpowiedzi na pytanie, odpowiedzi na pytanie ostateczne. Ta mroczna, przypominająca węża egzystencja nazywana materialnym życiem natychmiast znika, gdy tylko ktoś otworzy oczy na blask świadomości Kryszny. Agyana samgyo bhava bandha moksho dvau nama nanyo staritagya bhavat ajasra chitti atmani kevale pare vicharyamane taranav ivahani. Zarówno koncepcja materialnej niewoli, jak i koncepcja wyzwolenia są przejawem ignorancji. Będąc poza zakresem prawdziwej wiedzy, przestają istnieć, gdy tylko ktoś właściwie zrozumie, że czysta dusza jest różna od materii i zawsze pozostaje świadoma. A wtedy niewola oraz wyzwolenie nie są już istotne, tak jak dzień i noc nie mają znaczenia z perspektywy słońca. Znaczenie. Materialna niewola jest iluzją, ponieważ żywa istota w rzeczywistości nie ma związku z materialnym światem. Z powodu fałszywego ego uwarunkowana dusza utożsamia się z materią. Dlatego jak zwane wyzwolenie jest po prostu porzuceniem iluzji, a nie samym uwolnieniem się z niewoli. Jeśli jednak uważamy, że cierpienie wynikające z materialnej iluzji jest prawdziwe, a wyzwolenie jest znaczącym uwolnieniem od cierpienia, to sama nieobecność materialnej egzystencji wciąż pozostaje nieznaczna w porównaniu z osiągnięciem rzeczywistego życia duchowego, które jest pozytywną, wieczną rzeczywistością istniejącą w przeciwieństwie do iluzji materialnego życia.
Ostatecznie świadomość Kryszny, czy też czysta miłość do Boga, jest jedyną istotą i trwałą, trwałą pozycją każdej żywej istoty. Jako że mrok nocy spowodowany jest brakiem słońca, nie można doświadczyć na słońcu samej nocy ani też poszczególnych dni oddzielonych nocą. Podobnie wewnątrz każdej żywej istoty nie istnieje materialny mrok. A co za tym idzie? Nie ma mowy o doświadczeniu wyzwolenia z tego mroku. Gdy uwarunkowana dusza dochodzi do poziomu czystej świadomości, staje się godna towarzystwa doskonale czystej osoby Boga w jego własnej siedzibie. Tvam atmanam paramatva param atmanam evacha atma punar bahir mrigya ahogya janatagyata. Tylko spójrz na głupotę tych nieświadomych osób, które uważają cię za jakiś oddzielny przejaw iluzji, a swoją jaźń, która w rzeczywistości jest tobą, za coś, za coś zupełnie innego materialne ciało. Tacy głupcy dochodzą do wniosku, że najwyższej duszy należy szukać poza twoją najwyższą osobą. Znaczenie. Pan Brahma jest zdumiony ignorancją uwarunkowanych dusz, które uważają doskonale duchowe ciało Pana Kryszny za materialne. Nieświadome duchowej postaci Pana uważają również właśnie materialne ciało za jaźń i dlatego dochodzą do wniosku, że duchową rzeczywistość można znaleźć gdzieś poza, poza najwyższą osobą Pana Kryszny. Czasami tacy głupcy uważają Pana Krysznę za jedną z wielu indywidualnych dusz, które razem stanowią jakąś bezosobową duchową istotę. Na nieszczęście owi spekulanci nie są skłonni, by słuchać samego Pana lub jego autoryzowanych reprezentantów, jakim jest na przykład Pan Brahma. Ponieważ kapryśnie spekulują na temat natury Najwyższego, ich ostatecznym rezultatem są dezorientacja oraz ignorancja, które eufemistycznie nazywają tajemnicą życia. Antarbhavenanta bhavantam eva yatatya jantu mrigayanti santaha asantam apyantyahim antarina santam gunam kam tam kim u yanti santaha.
O nieskończony Panie! Święci wielbiciele poszukają Cię wewnątrz własnych ciał, odrzucając wszystko, co jest od Ciebie oddzielone. Doprawdy, jak osoby obdarzone zdolnością rozróżniania mogą zdać sobie sprawę z prawdziwej natury liczącą, leżącą przed nimi liny, dopóki nie odrzucają iluzji, uznawają jej za węża. Znaczenie. Można przyjąć argument, że powinno się kultywować samopoznanie, kontynuując jednocześnie zadowalanie zmysłów materialnego ciała. Jednak propozycja ta została tu obalona przykładem błędnego przyjmowania liny za węża. Ten, kto myli linię liną z wężem, zaczyna doświadczać strachu, myśląc o wyimaginowanym zagrożeniu. Jednak z chwilą, gdy odkryje, że tak zwany wąż jest w rzeczywistości liną, pojawia się inne uczucie, ulga, która pozwala mu ignorować tą linę. Podobnie z powodu błędnego przyjmowania materialnego ciała za jaźń doświadczamy wielu związanych z nim emocji. Jednak, gdy tylko odkryjemy, że ciało jest niczym więcej jak workiem materialnych chemikaliów, dokładnie zrozumiemy proces tworzenia się tej iluzji, po czym straszymy, stracimy zainteresowanie ciałem. Odkrywając, że w rzeczywistości jesteśmy wieczną duszą wewnątrz ciała, naturalnie skupimy uwagę na ten prawdziwej jaźni. Święci oraz mędrcy zawsze pielęgnują świadomość Kryszny wiedzą duchową, wznosząc się ponad niemądre utożsamianie ciała z jaźnią. Takie świadome Kryszny osoby czynią dalszy postęp, by poznać najwyższą osobę Boga, która spożywa wewnątrz materialnego ciała jako dusza najwyższa, świadek i przewodnik każdej żywej istoty. Doświadczenie duszy najwyższej oraz duszy indywidualnej jest tak przyjemnie i satysfakcjonujące, że oświecona w ten sposób osoba automatycznie porzuca wszystko, co dla niej duchowego postępu jest nieistotne. Atapi te deva padambujadvaya prasada lesha nugrihita evahi janati tatvam bhagavan mahimno nachanya e kopi chiram vichinvan. Mój Panie, jeśli ktoś otrzymał choćby niewielki ślad łaski Twoich lotosowych stóp, jest w stanie zrozumieć wielkość Twojej osoby. Jednak ci, którzy próbują zrozumieć najwyższą osobę Boga przez spekulację, nie są w stanie Cię poznać, choćby nawet studiowali Wedy przez wiele lat. Znaczenie. Tłumaczenie to jest cytatem z Chaitanya Charitamrity Madhya Lily sześć osiemdziesiąt cztery Śrila Prabhupady. Pan Krishna jest bardzo skory do okazania łaski uwarunkowanym żywym istotom, które nadaremnie zmagają się z iluzorną energią Pana Mają. Uwarunkowana dusza walczy o szczęście poprzez zadowolenie zmysłów, a o wiedzę poprzez spekulację umysłową. Obydwa procesy ostatecznie doprowadzają ją do stanu przygnębienia i rozpaczy. Jeśli uwarunkowana dusza podporządkowuje się lotosowym stopom Pana Krishny i zdobywa choć odrobinę jego bezprzyczynowej łaski, cała sytuacja ulega zmianie i żywa istota może rozpocząć prawdziwe życie pełne szczęścia i wiedzy w świadomości Krishny. Tadastu me natha sabhuri bhago bhavetra vanyatra tuva tirashcham yenaham ekopi bhavaj jananam bhutva nishevi tava pada palavam. Dlatego, mój drogi Panie, modlę się o szczęście, bym w tym życiu jako Pan Brahma lub następny, bez względu na to, gdzie się urodzę, został uznany za jednego z Twoich wielbicieli. Modlę się o tym, bym będąc gdziekolwiek, nawet wśród różnych gatunków zwierząt, mógł angażować się w służbę oddania dla Twoich lotosowych stop. Aho ti dhanya vraja goramanya stanyamritam pitamativa temuda yasam vibho vatsataratma rajatmana yatriptayedya pina chalam advaraha. O wszechmocny Panie, jak wielkie szczęście mają krowy i kobiety Wryndawany, gdy przyjąwszy formę ich cieląt oraz dzieci, radośnie i do uczucia pełnego zadowolenia piłeś ich przypominające nektar mleko. Wszystkie ofiary wedyjskie spełniane od czasów niepamiętnych aż do dnia dzisiejszego nie sprawili ci tak wielkiej satysfakcji. Aho bhagyam, aho bhagyam, Gopa Vrajaukasham Yan Mitram Paramanandam Purnam Brahma Sanatanam. Jak wielce szczęśliwi są Nanda Maharaj, pasterze i wszyscy inni mieszkańcy Vrajabhumi. Ich pomyślność nie ma końca, ponieważ prawda absolutna źródło transcendentalnego szczęścia, wieczny najwyższy Brahman stał się ich przyjacielem. Znaczenie to jest tłumaczenie cytatem z Chaitanya Charitamrity Madhya Lily sześć sto czterdzieści dziewięć Srila Prabhupada. Isham tu bhagya mahima chutatavam ekadashaiva hi vayam vataburi bhaga etadrishika cha shakair asakrit pibamaha sharvadayongri udajamadva amrita savam te. Mimo że ogrom szczęścia mieszkańców Vrindavany jest niepojęty, my, jedenaście bóstw przewodnich różnych zmysłów z Panem Shivą na czele, jesteśmy równie szczęśliwi, ponieważ zmysły wielbicieli Vrindavany są kielichami, z których nieustannie pijemy odurzający, przypominający nektar napój miodu Twoich lotosowych stóp. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.